Masz 5 miesięcy i te Mistrzostwa Polski. Pomyśl, jaka to jest szansa. Możesz się do kadry dostać. Dadzą ci stypendium. No życie jakieś.
Mama się dowie?
Tak. Ta kurwa z dworca.
Sandra, siadaj!
Trafisz do więzienia i tak to się skończy. Ciesz się, że tu cię przysłali.
Ej, laski! Świeże mięso.
Koniec z bieganiem.
Do izolatki na tydzień. Jest zupełnie sama. Ojca nigdy nie było, a matka przepadła.
Do mnie możesz mówić ciociu, do niego wujku.
No wujek jestem.
Po co przyszłaś? Ty gnojcze. Wynoś się.
Sama sobie nie poradzisz. Jak cię matka zostawiła, to cię zostawiła.
Wiesz co, jedź już dobrze. Za tobą zawsze się ciągnie policja.
Czary, mary, czary, mary, czary, mary, czary, mary.
Muszę wrócić.
Jedziesz!